Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu z portalu ptfo.pl, a w dzisiejszym odcinku Strzelnicy jak zwykle omówimy sobie jedną z broni lub też jeden z gadżetów dostępnych w Battlefieldzie 4. Zanim jednak przejdziemy do rzeczy, jak zwykle kilka słów o zasadach. Otóż o temacie kolejnych odcinków decydujecie właśnie Wy. Zostawiacie swoje propozycje pod tym najbardziej aktualnym, a ja po mniej więcej tygodniu sprawdzam, która propozycja dostała najwięcej polubień i to właśnie tą bronią lub też tym gadżetem się zajmuję. Przypominam przy okazji, że głosujemy na razie tylko na bronie i gadżety z Battlefielda 4. Jeśli chodzi o Hardline'a, nadal czekamy na patcha, miejmy nadzieję, że pojawi się w najbliższej przyszłości. A jeżeli chodzi o ostatnie głosowanie, to po bardzo zaciętej walce wygrywa pistolet Compact 45. Walczył on przeciwko snajperce M40A5. A więc jak zwykle zaczynamy sobie od statystyk, wspierając się grafiką z portalu symfik.com. I już na początku dostajemy trzy najgorsze wiadomości. Otóż zarówno szybkostrzelność 320 strzałów na minutę, jak i prędkość wylotowa to jedne z najniższych dostępnych, jeżeli chodzi o pistolety. Naprawdę prędkość wylotowa jest najniższa, szybkostrzelność, no tam jest, jeżeli chodzi o to, M1911 wolniejsze troszkę, także Deagle, ale Deagle nie zaliczyłbym do pistoletów, to raczej taki pistoleto-rewolwer skill cannon, więc on się rządzi troszkę innymi prawami. No i także ten maksymalny zasięg 405 metrów to także nie jest powód do chluby. O wiele lepiej wygląda to, jeżeli popatrzymy na model obrażeń. On jest dość niezwykły i jest dokładnie taki sam jak w przypadku M1911 i mamy maksymalne 36,6 do 8 metrów. Potem obrażenia zaczynają opadać dość powoli, jak na pistolety, do minimalnych 15,4 powyżej metrów 40. I ten model, tak jak wspominałem, jest niezwykły i jest naprawdę dobry. Tutaj mamy zabicie trzema strzałami na najbliższym dystansie. Jeżeli uda nam się przemycić headshota, a jest to całkiem prawdopodobne właśnie na takim dystansie, to będą to zaledwie dwa strzały. No i minimalne 15,4 na każdym dowolnym dystansie to także jest wartość całkiem niezła. To jest wartość, której nie osiągają niektóre PDW. W dalszej części znajdujemy wszystko to, co związane jest z magazynkiem oraz prędkością przeładowania. I tutaj jak na pistolet wygląda to całkiem, całkiem nieźle, ponieważ w magazynku mieści się 10 naboi, a razem z tym w komorze mamy dostępnych aż 11. Dodatkowo, jeżeli będziemy chcieli przeładować, to bez względu, czy będzie to przeładowanie krótkie czy długie, czyli czy zostanie nam choć jedna kula w magazynku, czy też nie, będzie to 1,2, w drugim przypadku 1,28. Także bez problemu można się wystrzelać do zera, ponieważ tutaj praktycznie różnicy nie widać.
Kolejna sprawa to jest odrzut. I jak popatrzymy sobie na ten model, to w pierwszym wrażeniu no nie wygląda on najlepiej, szczególnie jeżeli chodzi o ten odrzut pionowy. Odrzut na boki praktycznie nie istnieje, 0,1 w lewo, 0,1 w prawo, ale w górę jest aż 0,7. No ale musimy zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, mnożnik dla pierwszego wystrzału wynosi 1, czyli będzie to zawsze 0,7, a każdy wystrzał będzie pierwszy, ponieważ nie jest to broń automatyczna. Ale powracając do tej niskiej szybkostrzelności wynoszącej 320 kul na minutę, to ona tutaj będzie nam pomocna, ponieważ to 0,7 nie będzie miało aż tak dużego znaczenia, ponieważ nie możemy za szybko spamować, także ta lufa zdąży powrócić prawie do pierwotnej pozycji i nie będzie to miało tak ogromnego znaczenia dla nas przy oddawaniu kolejnych strzałów. Statystyki jak zwykle kończymy sobie dokładnością ognia w zależności od sposobu celowania oraz poruszania się. Otóż jeżeli stoimy, ADS nie powala na kolana, tutaj mamy aż 0,4. Ale bardzo ciekawe jest to, że w ruchu ADS wynosi zaledwie 0,5, więc jest to idealna broń dla tych, którzy nie mogą się oduczyć strajfowania podczas strzelania. Ja jestem jedną z tych osób i dlatego Compact 45 dosyć przypadł mi do gustu, ale o tym powiemy sobie nieco więcej w podsumowaniu. Jeżeli chodzi o hipfire, to jest on standardowy dla pistoletów i mamy tutaj jedynkę w bezruchu oraz 1,5, gdy się poruszamy. Ja przeważnie starałem się celować, szczególnie chciałem wykorzystać właśnie to 0,5 w ADS-ie, ale czasami także z biodra zdarzało się strzelać i trzeba przyznać, że Compact 45 na tym najbliższym dystansie wtedy radzi sobie całkiem nieźle. W ten sposób statystyki sobie zakończyliśmy i przechodzimy do doboru najlepszych dodatków oraz akcesorii. Jeżeli chodzi o celownik, to tak jak w przypadku chyba wszystkich pistoletów będę polecał mini kolimator. Dlaczego? Ponieważ on najlepiej pozwala nam śledzić cel, szczególnie ten, który jest oddalony od nas troszkę więcej niż te 5-10 metrów i o wiele łatwiej jest celować w klatę lub w głowę, a to jest niezwykle istotne w przypadku właśnie broni tego typu. Jeżeli chodzi o akcesoria, to ja nie wybieram niczego. Jeżeli ktoś bardzo polega na hipfire'ze, to oczywiście może zamontować sobie laser, można też zamontować sobie latarkę taktyczną, ale w momencie, kiedy ja biegałem z kompaktem jako bronią główną, one tylko zdradzałyby moją pozycję, szczególnie w przypadku doboru tej nakładki na lufę, którą ja preferuję. Otóż, jeżeli chodzi o ten pistolet, to nie pomylimy się w najmniejszym stopniu, wybierając tłumik. Dlaczego tak? Ponieważ prędkość wylotowa jest bardzo niska na starcie, to jest zaledwie 270 metrów na sekundę. Po założeniu tłumika, co prawda obniżamy ją do 230 metrów na sekundę, ale nie robi to wielkiej różnicy, a to, że będziemy ukryci na minimapie podczas strzelania, robi ogromną różnicę. Dlatego ja zaraz na początku, gdy tylko tłumik odblokowałem, założyłem go i wtedy, muszę przyznać, udawało mi się w grze utrzymać znacznie dłużej, szczególnie jeżeli będziemy pamiętać cały czas o tym, że grałem przeciwko innym graczom korzystającym z broni głównych, z broni automatycznych. W przypadku, gdy używałbym kompakta jako broni osobistej, być może ten tłumik można by było zastąpić hamulcem wylotowym. Wtedy to 0,7 w górę znacznie byśmy obniżyli i odrzut pistoletu byłby o wiele mniejszy, ale tak jak mówię, chyba jednak skłaniałbym się w stronę tłumika, nawet w sytuacji, gdy używałbym kompakta tylko po to, żeby kogoś dobić. Szczególnie wtedy, kiedy broń główną także miałbym wytłumioną. I w ten sposób właśnie poskładany Compact 45 sprawdzał mi się najlepiej. A jakie były moje wrażenia i jak też ten pistolet ogólnie oceniam? Otóż, moi drodzy, takie pozytywne zaskoczenie, ale z dużym ale, jakkolwiek to zabrzmi. Bez wątpienia dużą zaletą jest zarówno model obrażeń, jak i pojemność magazynka. Te 11 kul po pełnym przeładowaniu pozwalają na wyeliminowanie jednego, dwóch z pewnością przeciwników na bliskim dystansie i często z tego korzystałem. Trzeba przyznać, że nieraz chyba zaskakiwałem przeciwników, którzy drapali się pewnie w głowę, zastanawiając się, jakim sposobem byłem w stanie zabić ich za pomocą tego pistoletu. Otóż pomagał mi oczywiście w tym dosyć niezły model obrażeń. Jednak trzeba pamiętać, że im dalej przeciwnik się znajdował, tym było gorzej. I o ile ten model obrażeń pewnie by tego nie potwierdzał, to jednak ta prędkość wylotowa. O Jezus, jeżeli ktoś tylko biegł na dystansie powyżej 20 metrów, praktycznie strzelanie mijało się z celem. I to dosłownie i w przenośni. Ciężko było kogokolwiek trafić, a nawet jeżeli się udało, to zadawałem mu powiedzmy około 20 obrażeń. Załóżmy, że trafiałem go 2-3 razy, no to i tak nie udało się go zabić, a informowałem go o swojej pozycji. Jeżeli się odwrócił i miał jakąkolwiek broń automatyczną, to mogłem witać się już z glebą. Także nie jest to broń idealna, nie jest to broń w żadnym stopniu nadająca się do podejmowania walki na jakimkolwiek dystansie, szczególnie z tym tłumikiem, no chyba że cel jest mega stacjonarny, że jest to na przykład snajper, my także stoimy, mamy czas, żeby sobie spokojnie przycelować, celujemy w głowę i oddajemy te kilka kolejnych strzałów. Jeżeli on się w tym momencie nie przesunie, nie zorientuje, co się dzieje, no to jest jakaś szansa na zabicie. W innym przypadku raczej takich akcji bym nie polecał. Poza tym niezawodna broń, moim zdaniem przyda się każdemu, kto ma troszkę problemy z celowaniem, który troszkę sobie woli bardziej pospamować i liczyć być może na hipfire, ponieważ tutaj mamy tych 11 kul, po raz kolejny do tego wracam, więc nie musimy się martwić o celność, szczególnie wtedy, kiedy musimy właśnie tego przeciwnika tylko dobić. A więc jeżeli miałbym go ocenić, daję mu takie dobre 7 na 10. Ja osobiście wolę coś, co lepiej sprawdza się na dystansie, bo ja korzystam z broni automatycznych bardzo szybkostrzelnych, które na krótkim dystansie będą po prostu rozrywać przeciwników. Wtedy wolę do tego sobie dobrać takiego, powiedzmy, Magnuma, ale jeżeli miałbym używać snajperki i zamiast mojej ulubionej G18 miałbym wybrać jakiś pistolet nieautomatyczny, to kompakt chyba byłby dobrym wyborem, szczególnie po raz kolejny wracając do tego niezłego modelu obrażeń. Tak więc, moi kochani, na dzisiaj sobie powoli kończymy. Wiem, że bardzo się niecierpliwicie, jeżeli chodzi o tego vloga. Dostaję mnóstwo wiadomości na ten temat. Jest on w przygotowaniu i pojawi się zaraz po weekendzie. Jeżeli ten materiał Wam się spodobał, nie zapomnijcie lajkować, subskrybować, dodać portal do ulubionych. Nie zapomnijcie także zagłosować na broń do kolejnego odcinka, a ja tymczasem odmeldowuję się z tej strony Miniu z ptfo.pl.